To jest najlepsze chorizo, jakie kiedykolwiek w życiu jadłam.
Co się mole wszystko. Co, Klaudia, próbujesz? Czy to chyba po jakimś kielichu trzeba, co? Tu nam dziewczyny pomagają coś, ale nic nie idzie, druty, nie druty. No a tutaj jeszcze, żeby wam zobrazować, w którą stronę będziemy jechać, czyli na północ. Autem pokazuje około siedmiu godzin, ale wiadomo, jak to jest autobusem. Ja myślałem, że tutaj pokleję vloga, wypocznę, odpocznę, zjem. A tu tymczasem jest wa- walka o życie, naprawdę, bo jest grubo. Jeszcze kierowca mówił, że musimy jechać jakąś inną okrężną drogą, bo zablokowali drogę, przez którą mieliśmy jechać. Przeszedł i ogłosił to wszystkim pasażerom po kolei. Powiem wam, że rzeczywiście nieciekawie to wygląda. Startowaliśmy z Puerto zamiast na północ do Oaxaki. Pocisnęliśmy tutaj w stronę Mazunte. Już byliśmy daleko, daleko za Mazunte. Teraz widzę, że w ogóle wracamy. Oj, to będzie długa droga. A za szybą dalej dżungla. Taki aviomarin z wycieczki szkolnej autobusowej by się tu przydał, taka pani nauczycielka z aviomarinem, bo jest mega grubo. Ciężko skupić uwagę i wzrok chwilę na filmie. Trzeba patrzeć na te wyboje, bo jest masakra. No i dobry wieczór, dojechaliśmy właśnie. dwanaście godzin takiej udręki, że to jest szok. Zameldowaliśmy się, już rzuciliśmy bagaże i pierwsze co polecieliśmy do knajpy. I co fajne, patrzcie, jaką mamy panoramę za sobą, a to jest raptem pięć minut. Co prawda wspinaczki od naszego apartamentu, ale naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Od razu mamy pierwszego dnia, pierwszego wieczoru nocną panoramę na Oaxakę. Ale widzicie od razu w bluzach.
No, już zdecydowanie zimniej. Chociaż stwierdziłam, że w sumie takiej pogody potrzebowaliśmy, <laughs> bo nam za gorąco.
Tak, takie chłodniejsze wieczorki na bluzę, takie bardziej rześkie, nie? Niż taka duchota, bo ja w Puerto Escondido to w majtkach siedziałem po prostu od rana do wieczora. No, także taka klimatyczna knajpka. I co? Salut.
No i dzień doberek, witamy w Oaxaca de Juarez. Pierwszy dzień w tym mieście rozpoczynamy od free walking toura. Jest to taki, taki evencik dwójpółgodzinny, gdzie trzy razy dziennie spotyka się grupa obcokrajowców, jest darmowy przewodnik i chodzimy po mieście. Przewodnik pokazuje nam fajne rzeczy, gdzie zjemy, gdzie możemy coś zobaczyć, przytacza jakieś anegdoty historyczne i tak dalej. Mocno, mocno ciekawy temat. Właśnie lecę tam do, do mojej grupy, wsłuchać się w kolejną opowieść. Klaudia już jest, także zabieram was ze sobą i ciśniemy ulicami.
And this is the most popular part for pictures. Yeah, so if you want to become an influencer, this is the best part.
Patrzcie, a tak wygląda pochód weselny. Nieźle.
No i ogólnie już jesteśmy po zwiedzaniu i jesteśmy mega zadowoleni, że udaliśmy się na tego city toura, bo jesteśmy jeszcze przez najbliższy tydzień w Oaxace. I ziomeczek pokazał nam mega dużo fajnych, e, nieturystycznych miejscówek, pokazał nam e, miejsca, gdzie możemy udać się coś zjeść, e, jak na jakieś tam tradycyjne potrawy i tak dalej. Niestety większość rzeczy była już pozamykana, e, bo byliśmy koło siedemnastej, czyli już na ostatniej mm, turze zwiedzania. No ale znato- zanotowaliśmy sobie te miejscówki, także na pewno udamy się podczas tego tygodnia. No i niestety się rozpadało pod sam koniec.
Deszcz nas złapał, tak, dlatego się skryliśmy tutaj w kawiarni.
<laughs> Tak, dlatego szukaliśmy na szybko jakiejś kawiarni, e, no i, i, i ziomeczek nie pokazał nam jeszcze tam paru miejsc, które chciał pokazać, no bo już tak padało, a nikt oczywiście nie miał parasolki, no bo no, nikt się nie spodziewał, że będzie padać.
Oprócz przewodnika, <laughs> bo on y, był rozpoznawalny właśnie po żółtej parasolce.
Oprócz <laughs> przewodnika, tak. E, Po żółtej parasolce, a najśmieszniejsze jest to, że był z tą parasolką i takie typki zaczęły na niego patrzeć, a on, o, chcecie tą parasolkę? A w sumie zapomniałem, że ją miałem, także Pożyczył im tą parasolkę na chwilę. No, także już się skryliśmy w kawiarni, ale no, jesteśmy mega zadowoleni, także polecamy. E, Dawid siedzi z kompem.
Tak, ja łapię Wi-Fi, bo u nas w Airbnb jest tak słaby transfer, że nie można nawet ściągnąć jakiejś nutki do...
Masakra jest. Ile? Pięć dziesiątych megabita na sekundę, nie?
Tak, tak, do, do jakiegoś, do jakiegoś yy, downloadu to jest, to jest masakra, więc po knajpach łapię Wi-Fi, żeby wgrać wam vloga.
No. No. Jeszcze w ogóle się dowiedzieliśmy od e, ludzi, którzy byli na tym city tourze, że w Meksyku działa BlaBlaCar. O czym totalnie nie wiedzieliśmy, ale to chyba od paru miesięcy z tego, co udało mi się usłyszeć. Także może na jakieś tam do kolejnych miejscówek spróbujemy BlaBlaCara.
No.
No.
No i tyle.
No.
Także widzimy się w kolejnych dniach na zwiedzaniu Oaxaki.
No, także hasta luego.
No, witamy z naszej chatki. Nie robiliśmy wam w sumie <laughs> room toura, bo tak szybko wszystko się dzieje tutaj. Dlatego już jest lekki bałaganik.
Bałaganik. Tak, ale musimy nagrać wyjście z naszej chaty, bo jesteśmy w sąsiedztwie e, meksykańskich rodzinek i mamy dwa pieski w ogóle. Będą? O, <laughs> są.
Cześć! Cześć, Naila, chodź.
Są.
No chodź tu. Chodź, pozwalam ci na schodek wejść. Chodź. Chodź. No tak, tak.
No.
Dobra.
W ogóle historia jest bardzo fajna, bo właścicielka pierwszego dnia wyszła i kazała nam dać rękę do powąchania, żeby psy wiedziały, że my tutaj będziemy mieszkać przez krótki okres czasu i żeby na nas nie szczekały.
Dobra.
I faktycznie teraz nie szczekają.
Już się zakolegowaliśmy.
Tak.
Także fajnie. Flip i flap. <laughs> No, a tam w ogóle to jest, to są takie jaja. Tutaj jest jakaś ala dobudówka nowa. Tutaj jest właśnie Airbnb, mieszkanie na wynajem, a tutaj patrzcie, normalnie w glinianej chatce mieszka babcia z dziadkiem. Mają gospodarstwo, tam jakieś kury i tak dalej, no. Patrzcie, jak ludzie mieszkają. Jeden na drugim. Tutaj nie ma prawa budowlanego, tutaj jest samowola budowlana. Nie, młody? Słuchajcie, weszliśmy właśnie na teren największego marketu tutaj.
Nazywa się Mercado de Juarez. I ponoć tutaj można dostać najtańsze rzeczy, także jak chcecie kupić jakieś rękodzieło, kapelusze, no w ogóle buty, to nie mam.
Wszystko, wszystko, dżemy, mydło, powidło, nie?
Fish, shrimp, tilapia, salmon.
Młode kokosy pani kroi chyba, no. To co, jakieś przymierzanko?
Ja nie wiem, czy ja czegoś jakiegoś takiego, tylko kurde, tak jak mówisz, bujać się.
Pół roku w podróży z takim kapeluszem, słuchajcie. No, to jest, to jest wyzwanie, nie?
A patrz, jakie nerki fajne.
No, nereczki fajne. Plecaki jakie różne i tak dalej. Patrz, tam wyżej. Ola. Obroże dla psów. Jakie fajne, fancy wzorki.
Chipotle. Chipotle to jest chyba z tym, tym, yy, konikiem polnym, no.
Z konikiem polnym. Od razu mi się przypominają czasy Zielińskiego <laughs> i Świebodzkiego targowisk wrocławskich, gdzie się kupywało te podróby.
Ale nie wiem, czy bym to zjadła.
Co, Klaudia, próbujesz?
No właśnie nie wiem, czy ja jestem gotowa na to.
Czy jeszcze nie teraz? Czy to chyba po jakimś kielichu trzeba, co?
Albo przed kielichem, albo z kielichem. <laughs>
Patrzcie, kolejne wesele dzisiaj. Tym razem widzę, że tam jest Jose i Ilsa.
Naranjas quieres? Con chilito. Adelante, vamos.
Ua. Śmieszna ta sól, to jest taka przyprawa, tak jak Dawid mówi, taka, no, no ogólnie nie będę fanką <laughs> mezcalu.
Mm. Bimberek. Eee, teścia bimberek lepszy. Słuchajcie, spacerujemy sobie tutaj uliczkami, po których oprowadzał nam, nas wczoraj Raul, nasz przewodnik na free walking tourze. I guma, bo tak myślimy, kurde, szkoda, że go nie zapytaliśmy, gdzie tu jest najlepsze miejsce, żeby obejrzeć mecz Polska-Meksyk, nie?
No, ja już chciałam do nich pisać na Instagramie, ale wiadomo jak to jest. Albo odpiszą, albo nie na tym free walking tourze.
A tu nagle bęk, idzie Raul.
I idzie, idzie Raul i, i się śmiejemy właśnie.
<laughs>
I on mówi, o co, dzisiaj nie pada. Ja, a, a ja mówię, mamy parasolkę. I Klaudia pokazuje mu parasolkę, więc byliśmy zabezpieczeni, ale zapytaliśmy się go, no to gdzie jest to miejsce? No i wskazał nam taki, taki pub, niby irlandzki, ale że wszyscy lokalsi tam oglądają, bo jest duży ekran i tak dalej.
Że niby wszyscy tam idą, tak. I on też tam będzie. I mówi, to napijemy się wódki tego wieczoru.
No, że, że walimy, walimy wódę, nie?
Znaczy wieczoru. Ten mecz y, od czasu meksykańskiego jest o jedenastej. Wywołaliśmy go myślami, słuchajcie.
No ale takie właśnie mięsko bym zjadł.
Dotarliśmy na Mercado veinte Noviembre.
Ale tu są tłumy, ale wszyscy po prostu fiesta jedzeniowa, ale patrzcie, my też sobie za zamówiliśmy tak zwany Oaxaqueño plate.
No. Tak.
Serek, jakieś chorizo, jakieś yy, steki, nie steki, w sosie mole wszystko, serek, więc naprawdę fajnie.
Kiełbaski jakieś. No wygląda to zacnie. To jest najlepsze chorizo, jakie kiedykolwiek w życiu jadłam. Pyszne. Mm.
Ale dobry plejcik, naprawdę. Mięska, sosy, sery.
Wszystko.
Wszystko bardzo dobre, sto czterdzieści peso.
Mm.
Czyli jakieś trzydzieści parę złotych. Runda druga jedzonka. Tym razem tamales w liści kukurydzy. Takie zawiniątko.
A myślisz, że liść kukurydzy jest jadalny?
Myślę, że nie. Myślę, że jestem wręcz przekonany, że nie.
Kukurydziane gołąbki.
Tak. I tak to smakuje. <laughs> Dopiero jak mi powiedziałaś. Bo ja nie wiem, jak się z tym obyć właśnie. To jest najgorsze.
Dalej nie wiem.
I oto tyle szumu. Fasola. Tortilla. O, poczułem kosteczkę kurczaka w końcu. Też.
Jak, co ty jadłeś tutaj? Odbijałeś to czy co? Bo ja nie wiem, co ja mam tu jeść.
Ale jaja. Klaudia dotarła do farszu, uwaga, tak wygląda farsz. To nie jest kaszanka. <laughs> Jak?
No średnio. Mm.
Dobre na, na raz, żeby spróbować, nic poza tym. Także żegnamy się.
Słuchajcie,
No, Klaudynka, pokaż, co właśnie się zakupiło przed chwilą.
multifunkcjonalną rzecz, moi drodzy. Otóż jest to bluzka taka o, jak będzie <laughs> zimno, to sobie po prostu tak ten sobie zakładam.
No, super, super.
To jest też w formie takiej ala sukienki.
Taki fartuszek trochę.
Nie, no tutaj się, tutaj się ściąga i jest ten, ale też jako szal można to stosować.
No, tunika, dobra, tunika.
Patrzcie, na chłodne dni w Peru na przykład.
No i słuchajcie, całe dwieście peso, czyli jakieś czterdzieści pięć złotych aktualnie, perdona.
No i buenos dias, moi drodzy.
dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziesty drugi rok. To właśnie dzisiaj w całym kraju Meksykanie obchodzą Dzień Rewolucji Meksykańskiej.
A my zobaczymy, jak jest to obchodzone w mieście Oaxaca.
No i cóż, moi drodzy, z cyklu Lekcja Historii na dziś Rewolucja Meksykańska. dwudziestego listopada przypada właśnie dzień, w którym w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku rozpoczęła się rewolucja meksykańska i trwała przez dziesięć lat. dziesięć lat walk o zmianę ustroju. E, walki te były spowodowane faktem, że obecny prezydent Porfirio Diaz, e, rządził przez trzydzieści lat. Były to rządy dyktatury. E, sam sobie uskuteczniał reelekcję, nie było żadnych demokratycznych wyborów, aż w końcu gość nazwiskiem Maduro powiedział basta. E, rozpoczęła się rewolucja, w której bardzo ważną rolę odegrali chłopi na czele z Pancho Villą i Zapatą. Przeszło dziesięć lat walczyli właśnie o, o, o tą zmianę ustroju. Głównie wyszli z postulatami socjalistycznymi, e, socjalnymi, chcieli dostępu do służby zdrowia, nauki i tak dalej, i tak dalej. E, przy okazji Free Walking Toura, jak, e, rozmawialiśmy z naszym przewodnikiem o, o całym tym backgroundzie takim, bo wiadomo, każda moneta ma dwie strony, tak jak u nas można było, ktoś lubi Jaruzelskiego, ktoś nie, musiał wprowadzić stan wojenny, bo by obce wojska wkroczyły, albo nie musiał tego robić. Tak samo tutaj jest, jest troszeczkę społeczeństwo podzielone, bo ta, te, te, te rządy Porfirio Diaza, one jednak owocowały w dużo przemian społecznych. Ym, jakieś kobiety mogły, miały prawo do edukacji, e, powstało dużo dróg. No, jednak Meksyk to był jedyny okres też, przypomniało mi się właśnie teraz, gdzie jedno peso meksykańskie równało się jednemu dolarowi. Także prosperity kraju wtedy rosło, było naprawdę spoko. No i owocem tej całej rewolucji była podpisana konstytucja, która obowiązuje w Meksyku do dziś. Także wszyscy świętują, zbierają się, czekamy na paradę i, i fiesta.
Nie no, ja się boję o ten mecz Polski z Meksykiem. <laughs> Jesteśmy już po paradzie, wszystko trwało jakieś dwie godziny, jak nie więcej. Ale
No my się zerwaliśmy pod sam koniec, także nie, no dłużej trwało.
tak, zerwaliśmy się, bo już chcieliśmy kawki i tak dalej. O, muchas gracias.
Muchas gracias.
O, wjechało nasze jedzonko, ale ładny talerz.
Dobra, no, e, będziemy dzisiaj próbować tamales. To też jak, właśnie do końca nie wiemy, co to jest, ale wyglądem przypomina tak, jakby był to placek a la kukurydziany chyba, z dodatkami. Na pewno jest tu sos mole, e, czyli ten sos, który smakuje trochę jak barbecue. Dawid sobie zamówił z chorizo, ja sobie zamówiłam z pieczarkami. Widzę tutaj ich oaxacański serek. No i sosik do tego dostaliśmy, także...
No i słuchajcie, z cyklu ciekawostek o mieście Oaxaca. Za mną jest budynek, który jest zamknięty i na którym jeszcze do niedawna wisiała masa, masa plakatów i ogłoszeń. A co się z nim stało? Już tłumaczę. Oaxaca jest yy, wpisana na listę dziedzictwa UNESCO od końca lat osiemdziesiątych. I jednym z założeń e, jest to, że każdy dom na ulicy musi mieć inny kolor.
I właśnie tutaj mamy do czynienia z nieprzestrzeganiem tej reguły, gdzie właściciel nie poszedł do urzędnika i nie zapytał się, na jaki kolor może pomalować sobie dom, tylko uskutecznił tak zwaną samowolę i tak się przytrafiło, że pomalował dom na taki sam kolor, jak już jest na tej ulicy. Ta ulica się chyba jeszcze ciągnie trochę tam. No i cóż, urzędnicy skrupulatni dopatrzyli się tego, no i e, z marszu zamknęli e, ten dom, nałożyli wysoki mandat, wysoką karę i tak dalej.
Ja też czytałam, że można iść nawet za to do więzienia. Także nie wiemy, jak było w tym przypadku.
Tak, tak, no. Także tutaj prawo budowlane, jakieś wymagania co do zabudowy i tak dalej są mocno restrykcyjne. Jest to tak zwane kolorowe miasteczko, z tego słynie. No są pewne warunki bycia w, właśnie w programie UNESCO i to jest je-, jeden z nich. Jeżeli miasto i włodarze tego nie przestrzegają, to mogą być wypisani. No a wiadomo, to się wiąże z jakimiś tam stratami wizerunkowymi, ekonomicznymi i tak dalej. No i tutaj jest taki żywy przykład. Jeszcze jest, jak podejdziemy, no.
No. Tutaj nawet jest kartka y, albo suspendido, albo suspendio, co oznacza zawieszony po hiszpańsku.
Słuchajcie, znowu jesteśmy na markecie.
veinte noviembre, gdzie byliśmy wczoraj.
I jeszcze dokładnie te same stanowisko, bo tak nam wczoraj zasmakowało, ale wybraliśmy sobie, wybraliśmy sobie inne dania. Patrzcie, co Klaudia ma.
I ja <laughs> chyba przesadziłam.
Tlayuda. Naprawdę olbrzymia.
Ale był w spoko cenie i myślałam, że to będzie mniejszy talerz.
Ja czekam jeszcze na swoje.
No i Dawid mi najwyżej pomoże, no.
No. Jemy, jak to w Oaxace.
Tak.
A ja zamówiłem entomatadas z tortillą, z sosem i z wieprzowiną. Ten suchy ala spód jest wypiekany i sobie tak leżakuje i czeka na swoją kolej właśnie w taki sposób. Tutaj pokazujemy, jakie my byliśmy stanowisko Sarita.
I fajnie być na veinte noviembre, veinte noviembre.
Dokładnie, dwudziestego listopada i market też dwudziestego listopada. Także super, święto jedzenia dzisiaj. Klaudia próbuje konika polnego, nadszedł ten czas.
Ja się stresuję.
Tak, nadszedł ten czas. Ciekawe, czy zasmakuje, patrzcie.
Jezu, ja nie... Tak spojrzałam na to.
Dawaj, pokaż go.
Tak, tak wygląda.
Okej. No to dzia- dziobaj.
Chyba, chyba zamknę oczy. Zostawić ci połowę?
Dawaj, jedz. Nie, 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 ja nie.
Dobra.
Hmm. Jak takie... Nie porównałabym to do chipsa. Wiesz, do czego bym to porównała? Do wczorajszej soli, bo smakuje identycznie.
A, widzisz, bo w chili wczorajszą sól też mi dzisiaj koleżanka pisała na Instagramie. To były zmielone właśnie jakieś robaczki, koniczki polne. No i jak, to co, teraz na łąkę i zbierać koniki polne, nie? Na grilla.
Tak.
Hmm.
No dobra, ale ciekawe. Nie było najgorsze.
Tak doprawione, nie? Tak pewnie w głębokim oleju usmażone, że, że no nie czuć, nie?
No.
W- włosków na odnóżach nie było czuć w podniebieniu, nie? Więc...
Nie. <laughs> Chrupiący.
No, dobra. Tak się nażarliśmy, że słuchajcie, wychodzimy. Powiem wam, że tak się najadłem, a tu jeszcze wszędzie pod górkę, <laughs> że, że są ciężary takie, że szok. Jaki mamy przypał tutaj z drzwiami frontowymi, nie możemy otworzyć. Jest zamek zamknięty, taka gór, górna klamra nam się zablokowała. Nie wiem, jakim cudem tu nam dziewczyny pomagają coś, ale nic nie idzie, druty, nie druty i chyba będziemy szybę wybijać.
A, ona się zgodziła, Dawid, żeby wybić tą szybę.
A, okej.
Sama to chyba zabrała.
Okej. No da- Mhm, mhm, mhm.
Ja.
Okej.
<laughs> Jezu.
Jakieś krzesełko? Nie chcę na, na razie. Ale jaja, co?
No.
No tego jeszcze nie grali. O!
O.
Perfekto.
<laughs> Gracias. Mm. Mamy krzesełko.
A?
Żebyś nie zleciał, Dawid. O! Otwarte.
A, muchas gracias.
Ucie-
Jak to się zablokowało? Jak to się zablokowało? Ja nie mam pytań.
No.
Było niby tak odkluczone, no bo inaczej by nie można było zamknąć drzwi, nie? No i nie, nie dało rady. O, widzicie? Ale to jest kurwa mechanizm.
No.
No, także dobrze, że nam dziewczyny pomogły. Dostaliśmy zgodę na to, żeby rozbić szybę. Ponoć nie pierwszy raz.
No, ale dobra. Z happy endem. Da, daliśmy im piwko.
No, masakra.
Dobre, fajne, pomocne dziewczyny tutaj się brały za rozbijanie ka- <laughs> szyby, za wy- wyważanie.
No, ale takich przebojów jeszcze w ogóle właścicielka nam napisała na Airbnb, y, żebyśmy pchnęli mocno w drzwi. <laughs> Ja jej tłumaczę, że no nie da rady. Dopiero potem po prostu dziewczyny zadzwoniły, powiedziały, że Dawid próbował no, wywalić te drzwi, no, no nie da rady. I ona, no dobra, no to trzeba wybić szybę.
Mm, nieźle. No ale dobra, z happy endem, także.
No mam nadzieję, że nas nie obciąży, bo w sumie
Nie, no mam to nagrane na kamerce, wszystko git, także... Także co? Robię kawkę, jem czekoladkę, biorę się za sklejanie vloga.